Dla Elizy. Z dziejów chamstwa w Polsce. Czy można od spodu zapukać do trumny Jerzego Urbana? Okazuje się, że można. Dokonała tego Eliza M. Obrzydzenie nie pozwala mi wymówić jej nazwiska. Poznałem ją jako bladą dziewczynę o wyzywająco umalowanych ustach, przygarniętą przez 20 laty do Gazety Polskiej. Przez pewien czas nie miała gdzie mieszkać, więc przygarnął ją Tomek Sakiewicz, łącznie z ówczesnym narzeczonym. Reprezentowała wówczas radykalny rodzaj prawicowego ekstremizmu, zbyt ostentacyjny nawet jak dla Gazety Polskiej. Przy czym jej ciosy padały głównie na wszelkie odmiany lewactwa ze szczególnym uwzględnieniem rozmaitych gatunków homoseksualizmu, no i tym podobnych zdarzeń. Gdy odeszła z redakcji na Filtrowej, wielu odetchnęło z ulgą, nie przypuszczając, że odnajdzie się na skrajnej lewicy, dowodząc prawidłowości, że skrajności nie są nigdy od siebie zbyt odległe. Wypisywała i wygadywała rzeczy paskudne. Z biegiem czasu coraz paskudniejsze, co w czasach powszechnego upadku obyczajów pozwalało jej zachować rozpoznawalność, a nawet ją powiększyć. Jednak ostatni numer z ciężko chorym ministrem Ziobro wykracza ponad wszelkie wyobrażenia o tym, co jest dozwolone. Kiedyś za takie numery dożywotnio wykluczano z każdego, podkreślam, z każdego towarzystwa. Nie podawano ręki, a facetów po prostu bito po pysku. Ale nie teraz i nie u nas. Owszem, podniosły się głosy oburzenia, ale wyłącznie po prawej stronie. W tak czułym na potęgę smaku salonie nikt nie zdecydował się nawet na pstryczka czy na wyraz krytyki. Chociaż może niepotrzebnie się obruszam. Przecież wszystko jeszcze przed nami. Z czasem każdy szczyt chamstwa może się okazać pagórkiem. No, nie powiem depresją, bo właśnie obchodzimy Światowy Dzień Walki z Depresją. Przy okazji, marzyłby mi się również Światowy Dzień Walki z Chamstwem i Prostactwem. Tylko kto taki dzień miałby ogłosić? Lżeni czy lżący?